Kalendarz roku 2012/13 obfitował w wiele wydarzeń. Były sukcesy na olimpiadach i konkursach, tak? Były. Zdobywaliście nagrody w konkursach plastycznych, tak? Były. Sukcesy odnotowali sportowcy. Dla wielu z Was rok był wspaniały. Świadczą o tym nagrody, świadectwa z wyróżnieniem.
Jeszcze się uczyłem stale tego, no. Jak ten przedmiot się nazywał? Ale w każdym bądź razie dużo się uczyłem.
No, ja też dużo wiem.
A ja?
Ja to wiem tyle, że nie da się tego powiedzieć.
Wiecie co, panowie, mądrzy z nas ludzie.
Teraz ja młodym uśmiechem idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę idę.
Lubi pan lody?
A strzelił cię ktoś kiedyś?
Takiego smaku to ja nie mam, ale mam kakaowy, i kakaowy, i kakaowy. Lody, lody, bambino też kakaowe.
Nie znasz i teraz skończyłem.
Uśmiechaj się do każdej chwili, uśmiechaj, na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresem nadejdzie czas i uśmiechniesz się chociaż raz.
Do zobaczenia u progu jesieni, a potem to już tylko wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i znów będą wakacje. Dziękuję bardzo.